Na metalowym blacie ląduje zwykła walizka. Zarysowana, ciężka, jak tysiące innych przewożonych po bazach i lotniskach. Ktoś odpina zatrzaski i w tej samej sekundzie robi się cicho, jakby powietrze nagle zapomniało, jak brzmieć. W środku nie ma dokumentów ani pieniędzy. Są cząstki Mindflayera, czarne jak sadza i ruchliwe jak dym, które nie leżą, tylko żyją. I tu stawiam tezę bez znieczulenia. Henry Krill nie urodził się potworem. Został nim. Nie przez przeznaczenie, nie przez dziecięcą kapryśną okrutność, tylko przez łańcuch wydarzeń, w którym tajny eksperyment, ingerencja Rosjan i kontakt z Dimension X zazębiają się jak tryby. Jedna walizka stała się katalizatorem, a Hawkins nawet nie wiedziało, że ktoś właśnie odkręca korek od czegoś, czego nie da się już wlać z powrotem. Bo ta walizka nie powinna była nigdy opuścić tajnej bazy wojskowej w Nevadzie. A jednak znika. Kradzież walizki i jej zawartości przez rosyjskiego szpiega okazuje się kluczowym ogniwem łańcucha zdarzeń, tym brakującym ruchem w szachach, po którym zaczyna się partia bez dobrego zakończenia. Ktoś przewozi ją dalej, ktoś ją otwiera, ktoś chce zbadać materiał. I wtedy następuje punkt bez powrotu. Otwarcie walizki doprowadza do infekcji Henry'ego i uruchamia jego przemianę. Później są fakty, których nikt nie potrafi wyjaśnić spokojnym tonem. Zniknięcie Henry'ego na 12 godzin, ślady w jaskiniach i dziwne znaki, jakby coś przeciągnęło go przez niewidzialną szczelinę prosto do Dimension X. Dr Brenner wchodzi w to po uszy. Jego badania mają zrozumieć i kontrolować skutki infekcji, ale w praktyce tylko dokręcają śrubę. A groza rośnie stopniowo. Od pierwszych oznak mocy przez coraz bardziej precyzyjne okrucieństwo, aż po moment, w którym ginie matka. Tak rodzi się Vecna. Nie w jednym błysku, tylko w serii decyzji, zatajeń i jednego przeklętego otwarcia walizki. Pustynia w Nevadzie ma w sobie coś, co sprzyja sekretom. Płaską linię horyzontu, drgające powietrze i ciszę, która potrafi zagłuszyć nawet sumienie. W samym środku tego nic działa tajna baza wojskowa, w której wszystko jest na pokaz i jednocześnie nic nie jest prawdą. Oficjalnie mówi się o programie testów nowej technologii, o projekcie tak zaawansowanym, że wymaga całkowitej izolacji. A nieoficjalnie chodzi o otwarcie drzwi, których nikt nie powinien nawet dotykać. Przykrywka brzmi efektownie. Niewidzialny okręt. Hasło idealne, bo ludzie kochają myśleć o przyszłości w kategoriach gadżetów, a nie w kategoriach zagrożeń. Jeśli ktoś coś zobaczy, jeśli ktoś coś usłyszy, łatwo to zbyć. Testy, prototypy, eksperymenty z polem maskującym. Tymczasem za ścianą laboratoriów nie buduje się niczego, co da się opisać w raporcie dla kongresu.
Tam próbuje się złapać sygnał z Dimension X i odpowiedzieć na pytanie, którego nikt głośno nie zadaje. Czy da się to miejsce wykorzystać, zanim ono wykorzysta nas? Pierwsza próba nie wygląda jak filmowe fajerwerki. To raczej seria drobnych anomalii. Zakłócenia w zasilaniu, metaliczny posmak w ustach, odczyty, które nie zgadzają się z fizyką, jaką znają. I wreszcie moment, w którym w aparaturze pojawia się coś obcego, jak oddech po drugiej stronie szyby. Nie ma pewności, co dokładnie zostaje otwarte, ale jest pewność, że to działa. A jeśli działa, to nie jest już teoria, tylko problem strategiczny. Wtedy na scenę wchodzi przedmiot, który w papierach może wyglądać jak zwykły transport. Walizka. W walizce nie było dokumentów ani pieniędzy. Były cząstki Mindflayera. Drobne, ruchliwe, agresywne, jakby szukały gospodarza, do którego mogą się podpiąć. To materiał dowodowy, próbka, trofeum z miejsca, gdzie nie obowiązują nasze zasady. I właśnie dlatego stawka rośnie natychmiast. To nie jest tylko próba zrozumienia Dimension X, to realne ryzyko skażenia, które może rozlać się poza teren bazy. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że zagrożenie nie musi przejść przez bramę. Wystarczy, że ktoś wyniesie je w ręku. Kradzież walizki przez rosyjskiego szpiega staje się kluczowym ogniwem łańcucha zdarzeń, bo nagle sprawa przestaje być wewnętrzna. To już nie jest błąd jednego zespołu, tylko wyścig, w którym każda strona może przez przypadek wypuścić coś, czego nie cofnie ani wojsko, ani polityka. A potem pojawia się Henry Krill, nie jako potwór, tylko jako chłopak, którego można było jeszcze uratować. Henry Krill nie urodził się potworem. Został nim w wyniku eksperymentu i infekcji po kontakcie z Dimension X. Otwarcie walizki doprowadziło do infekcji Henry'ego i uruchomiło jego przemianę. Znika na 12 godzin, a gdy wraca, zostawia po sobie ślady w jaskiniach, jakby ktoś przeciągnął go przez świat, w którym Ziemia oddycha. Brenner próbuje zrozumieć i kontrolować skutki infekcji, ale zamiast zamknąć ranę, grzebie w niej głębiej. I tak zaczyna się eskalacja. Od pierwszych oznak mocy przez pęknięcia w psychice, aż po tragedię, której finałem będzie morderstwo matki. Teraz stawka jest jasna. Jeśli Dimension X zostało dotknięte, to ono też dotknęło nas. I nie pyta o pozwolenie. Najpierw poszło nie tak coś małego. Jeden odczyt, który nie pasował do reszty. Potem kolejny. Aż w końcu misja, która miała być rutynowym wejść, zabrać próbkę, wyjść, zamieniła się w serię decyzji podejmowanych w ciemno. W środku operacji liczy się tempo, bo po drugiej stronie wszystko działa inaczej. Dźwięk dociera spóźniony, światło łamie się jak w wodzie, a sprzęt wariuje, jakby ktoś go celowo mylił.
Załoga traci łączność, potem orientację i nagle okazuje się, że to nie oni obserwują Dimension X, tylko Dimension X obserwuje ich. Katastrofa nie polega na jednym wybuchu. To raczej kaskada. Ktoś znika na moment za załomem, wraca za późno i już nie do końca ten sam. Ktoś inny dotyka powierzchni, na której osiadły czarne drobiny i przenosi je na rękaw, na klamkę, na filtr maski. To wystarczy. W efekcie większość ekipy ginie, bo w takim środowisku nie wygrywa odwaga, tylko sterylność, a tam nie ma miejsca na błędy. Zostaje jeden ocalały, żywy dowód, że kontakt jest możliwy, ale też, że powrotu nie da się przeprowadzić bez kosztów. I tu zaczyna się mechanika, której nikt nie chciał usłyszeć. Powrót do naszego świata nie jest czysty, bo przejście działa jak śluza, ale bez mycia. Jeśli coś przyczepi się do kombinezonu, do obudowy aparatury, do wnętrza pojemnika, przechodzi razem z tobą. Skażenie nie musi być wielkie, spektakularne, widoczne. Wystarczy osad, niewidoczny pył, który zachowuje się jak żywy dym. A kiedy już znajdzie się po tej stronie, zaczyna szukać warunków do rozprzestrzeniania. Właśnie dlatego ta walizka jest kluczowa. W walizce znajdowały się cząstki Mindflayera, a nie dokumenty czy pieniądze. One były towarem, bo dało się je spakować, przenieść i ukryć. I dlatego rosyjski szpieg, który kradnie walizkę, staje się brakującym ogniwem. Nie musi rozumieć, co wynosi. Wystarczy, że wie, komu to dostarczyć i jak wywieźć z miejsca, którego oficjalnie nie ma. Kradzież walizki przez rosyjskiego szpiega była kluczowym elementem łańcucha zdarzeń, bo przesunęła skażenie z kontrolowanej strefy do świata, w którym kontrola jest iluzją. Kiedy wchodzi Brenner, próbuje nadać temu etykiety. Mówi o cząstkach, o wektorach, o nośniku, jakby dało się opisać to tabelą. Rozumuje logicznie, skoro coś przeszło, to da się to odtworzyć, zmierzyć i wykorzystać. Problem w tym, że bada nie substancję, tylko intencję. Skażenie nie zachowuje się jak zwykły patogen, tylko jak inteligencja, która uczy się gospodarza. Henry Krill nie urodził się potworem. Został nim w wyniku eksperymentu i infekcji po kontakcie z Dimension X. Otwarcie walizki doprowadziło do infekcji Henry'ego i uruchomiło jego przemianę, bo cząstki potrzebowały umysłu, który potrafi udźwignąć ich wpływ. Zniknięcie Henry'ego na 12 godzin oraz ślady w jaskiniach sugerują bezpośredni kontakt z Dimension X, jakby coś go tam przyciągnęło i dostroiło, a potem wszystko eskaluje. Najpierw dziwne przebłyski mocy, później coraz bardziej precyzyjna kontrola, aż wreszcie tragedia, która kończy się morderstwem matki. Działania Brennera miały to zrozumieć i okiełznać, a finalnie tylko pogłębiły to, co już zostało przeniesione w walizce i zamknięte w człowieku. Narodziny Vecny są finałem tej powolnej infekcji, nie nagłym wyborem zła. W środku zespołu był ktoś, kto nie bał się ryzyka, bo pracował dla innej flagi. Nie przyszedł z bronią ani z oddziałem szturmowym. Wystarczyło, że znał rozkład dyżurów. Lubił zadawać niewinne pytania i potrafił sprawić, by ludzie przestali patrzeć na detale.
Rosyjski szpieg nie musiał forsować drzwi. On czekał, aż procedury same zostawią mu uchylone okno. Walizka wyglądała zwyczajnie, jak sprzęt do przewozu próbek. Metal, zatrzaski, plomby, numery ewidencyjne. I właśnie dlatego była tak groźna. W walizce znajdowały się cząstki Mindflayera, a nie dokumenty czy pieniądze. Nie coś, co da się zarchiwizować, tylko coś, co żyje w powietrzu jak dym i potrafi znaleźć drogę do płuc, skóry, myśli. Dla Rosjan to mógł być jednocześnie patogen, broń i technologia. Materiał, który po odpowiednim nakarmieniu staje się narzędziem wpływu. Jeśli da się go obudzić w kontrolowanym środowisku, można go wysłać dalej. Jeśli da się go utrzymać w pojemniku, można go sprzedać albo zamienić w przewagę. Kradzież nie wyglądała jak filmowa akcja, bardziej jak błąd w papierach. Jeden podpis złożony w złej rubryce, jeden kod dostępu użyty na chwilę, jedna wymiana skrzynki w magazynie, bo przecież obie są identyczne. Kiedy ktoś w końcu zauważa brak, walizka już nie stoi na półce, a monitoring ma akurat martwy kąt, bo kamera była w serwisie od wczoraj, zgłoszenie gdzieś utknęło, a nikt nie chciał robić alarmu z powodu drobiazgu. Jedna luka w procedurach i całe zło idzie w świat. Najgorsze, że szpieg nie wyjechał główną bramą. Znał system tuneli serwisowych pod bazą, korytarze dla kabli, odpływy i komory techniczne, gdzie nikt nie chodzi bez powodu. Te przejścia były jak autostrada poza kontrolą bazy. Bez patroli, bez świateł, z powietrzem, które krążyło tam własnym rytmem. Jeśli walizka choć raz została otwarta w takim miejscu, cząstki nie potrzebowały wiele. Osiadły na ubraniu, na dłoniach, na filtrach maski, a potem popłynęły dalej. Tam, gdzie człowiek myśli, że jest już bezpiecznie. I tu łączy się to z Henrym Krillem. Henry Krill nie urodził się potworem. Został nim w wyniku eksperymentu i infekcji po kontakcie z Dimension X. Zniknięcie Henry'ego na 12 godzin oraz ślady w jaskiniach sugerują bezpośredni kontakt z Dimension X, jakby wszedł w miejsce, gdzie zasady są inne, a coś z niego wróciło razem z nim. Brenner widział w tym nie tragedię, tylko okazję. Badania miały zrozumieć skutki, a tak naprawdę pogłębiały je, podkręcały i wyostrzały to, co już w Henrym rosło. Wystarczyło jedno otwarcie walizki, jedna dawka cząstek w niewłaściwym momencie, by infekcja zaczęła pisać mu nowy układ nerwowy. Najpierw były drobne pęknięcia w zachowaniu, potem eskalacja mocy, aż w końcu finał, którego nie dało się cofnąć. Morderstwo matki. Narodziny Wecny nie były przeznaczeniem. Były skutkiem łańcucha decyzji, a jego kluczowym ogniwem była kradzież walizki przez człowieka, który od początku stał po drugiej stronie. Spotykają się na korytarzu, w miejscu, gdzie zwykle nikt nie przystaje. Henry wraca z zewnątrz, jeszcze z pyłem na butach, a obcy mężczyzna niesie walizkę, jakby była tylko kolejną skrzynką z aparaturą.
Przez ułamek chwili ich spojrzenia się krzyżują i to wystarcza, żeby w powietrzu zrobiło się gęsto. Przypadek? Za dużo elementów pasuje do siebie. Chłopak, który lubi chodzić sam, i człowiek, który potrzebuje kogoś, kto wyniesie przedmiot poza strefę kontroli. Dłoń obcego zaciska się mocniej na uchwycie, a potem nagle luzuje, jakby podjął decyzję. Walizka zmienia właściciela w ciszy, bez słów, jak przekazanie paczki, której nie wolno nazwać. Kilka minut później ten sam mężczyzna zaczyna rozumieć, że zostawił ślad. W bazie rośnie napięcie. Ktoś pyta o numery przepustek, ktoś inny sprawdza kamery. Świadek, nawet nieświadomy, jest problemem. Obcy rusza za Henrym, przyspiesza, próbuje go zagadać i zatrzymać, jakby chciał sprawdzić, czy chłopak wie, co trzyma. Wtedy dzieje się coś, co ucina trop w sekundę. Rosjanin pada, jakby uderzył w niewidzialną ścianę. Nie ma strzału, nie ma krzyku, tylko nagłe osunięcie się ciała i cisza, która brzmi zbyt czysto. Ktoś go uciszył, zanim zdążył cokolwiek naprawić. A dla Henry'ego to sygnał prosty. Jeśli ta walizka była ważna, to teraz jest śmiertelnie ważna. Zostaje z nią sam. Nie oddaje jej od razu, bo nikt jeszcze nie wie, że ją ma. I to właśnie ta chwila prywatności przesądza o wszystkim. W walizce nie było dokumentów ani pieniędzy. Były cząstki Mindflayera, zamknięte w pojemnikach, które wyglądały jak próbki do badań. Henry otwiera zamek, podważa uszczelkę, a czarny pył zachowuje się, jakby miał własną wolę. Unosi się, ślizguje do noka i ust, osiada na skórze jak sadza, która nie brudzi, tylko przenika. Infekcja startuje natychmiast i nie pyta o zgodę. Najpierw przychodzi ból głowy, potem uczucie obcego chłodu pod czaszką, a zaraz po nim nagłe połączenie, jakby ktoś włączył radio na częstotliwość, której nie powinno się słyszeć. 12 godzin później Henry znika, a gdy wraca, nie jest już tym samym chłopakiem. Ślady w jaskiniach i w systemie tuneli sugerują, że dotknął Dimension X bezpośrednio, że na moment został wciągnięty w przestrzeń, gdzie zasady są inne, a świadomość nie jest samotna. Konsekwencje rozlewają się po całym świecie. Hawkins dostaje zalążek przyszłej katastrofy, a Brenner widzi w Henrym nie dziecko, tylko projekt. Zamiast leczyć, zaczyna badać. Zamiast chronić, próbuje kontrolować. I właśnie to pcha tragedię dalej. Od pierwszych oznak mocy, przez coraz brutalniejsze impulsy, aż po moment, w którym Henry zrobi to, czego nikt nie cofnie. Odbierze życie własnej matce. Henry Krill nie urodził się potworem. Został nim przez eksperyment i infekcję, a wszystko zaczęło się od jednej kradzieży i jednej walizki, która otworzyła się dokładnie wtedy, kiedy nie powinna. Kiedy Henry znika na 12 godzin, cała układanka zaczyna zgrzytać. Nie wygląda to jak ucieczka z domu, bo nie zabiera nic, nie planuje trasy i nie próbuje się ukryć.
Nie przypomina też zwykłego omdlenia, bo nikt nie znajduje go tam, gdzie powinien upaść, a czas jest zbyt długi, zbyt czysty, jakby ktoś wyciął z doby równy kawałek i wsunął go w inną przestrzeń. Najłatwiejsza alternatywa brzmi: atak paniki, uraz, może wstrząs po jakimś epizodzie. Tylko że takie rzeczy zostawiają w człowieku inne ślady. Po strachu pamięta się obrazy, dźwięki, choćby chaotyczne. Po szoku ciało boli, język się plącze, pojawia się odruchowa potrzeba opowiedzenia, co się stało, nawet jeśli z lękiem. U Henry'ego jest inaczej. Wraca, ale bez pełnej pamięci. Luka nie zachowuje się jak wyparta trauma, tylko jak objaw kontaktu. Brak ciągłości, jak po przebudzeniu z obcego snu. I właśnie tutaj wchodzi kontrargument, który często słyszę. To Brenner go zabrał. To tajny zespół, środek usypiający, test w laboratorium. Żadne Dimension X nie jest potrzebne. Brzmi logicznie, bo Brenner rzeczywiście robi wszystko, żeby zrozumieć i kontrolować skutki infekcji, a finalnie tylko pogłębia tragedię. Ale w tym punkcie teoria o czysto ludzkiej operacji zaczyna się sypać na detalach. Po pierwsze, zostają ślady. Nie w raporcie, nie w plotce, tylko w terenie. Trop prowadzi do jaskiń i systemu tuneli. I nie są to ślady kogoś, kto jedzie samochodem do bazy w Nevadzie albo jest niesiony na noszach. To raczej znaki, że coś go prowadziło, pchało w głąb, w miejsca, gdzie zwykły człowiek nie idzie bez powodu. Po drugie, jeśli to była akcja ludzi, musiałby istnieć perfekcyjny łańcuch logistyczny. Porwanie, transport, testy, zwrot, zatarcie dowodów, a na końcu zostawienie chłopaka w pobliżu tuneli. Zbyt wiele ryzyka jak na operację, która ma pozostać niewidzialna. A teraz najważniejsze – walizka. W walizce znajdowały się cząstki Mindflayera, a nie dokumenty czy pieniądze. Kradzież walizki przez rosyjskiego szpiega była kluczowym ogniwem łańcucha zdarzeń, bo to otwarcie walizki doprowadziło do infekcji Henry'ego i uruchomiło jego przemianę. Jeśli przyjąć, że to tylko ludzie, trzeba też wytłumaczyć, dlaczego po tym zniknięciu zaczynają się u niego pierwsze realne przeskoki w percepcji, jakby coś z Dimension X już miało do niego dostęp. I dlatego ta teoria nadal wygrywa. 12 godzin i ślady w jaskiniach sugerują pierwszy dotyk Dimension X, nie wyłącznie manipulację Brennera. Henry Creel nie urodził się potworem, został nim przez eksperyment i infekcję. A te 12 godzin brzmią jak moment, w którym obca siła po raz pierwszy sprawdziła, czy może go użyć. Narodziny Vecny są finałem stopniowo eskalującej grozy, od pierwszych oznak mocy po morderstwo matki. Tu jednak, w ciszy tuneli, zaczyna się coś bardziej pierwotnego. Połączenie, które nie potrzebuje świadków, tylko gospodarza. Najpierw pojawia się cisza, a potem wkracza on, doktor Brenner, człowiek, który na cud reaguje jak na usterkę w laboratorium.
Dla rodziny Krillów to mógłby być ratunek. Dla Brennera to idealny przypadek. Okazja, żeby złapać coś, co wymyka się definicjom. Henry nie trafia pod opiekę, tylko pod obserwację. Łóżko szpitalne zamienia się w stół do badań, a pytanie, jak mu pomóc, zostaje zastąpione pytaniem, co z niego da się wycisnąć. Brenner wie już, że w walizce nie było dokumentów ani pieniędzy. Były cząstki Mindflayera zebrane w tajnej bazie wojskowej w Nevadzie, jak próbka groźnego dymu zamknięta w metalowym pudełku. I wie też, że ktoś to pudełko wyniósł. Rosyjski szpieg nie kradnie dla adrenaliny, tylko dla planu, który ma przełożyć się na przewagę w zupełnie innej wojnie. Walizka przebywa trasę, której nikt nie powinien prześledzić, bo po drodze zostawia tylko pozornie zwyczajne ślady. Zadrapania, kurz, odciski, urwane włókno rękawa. A potem znika z radarów, jakby wcale nie należała do tego świata. W tym samym czasie Brenner składa Henry'ego z kawałków. Dosłownie. Każe odtwarzać wspomnienia po kropli, przez hipnozę, przez bodźce, przez dźwięki i światło, aż chłopak zaczyna przypominać magnetofon z pourywanymi taśmami. Raz pamięta zimno kamienia pod palcami, raz zapach mokrej ziemi i echo wąskich przejść. Pojawiają się jaskinie, pojawia się system tuneli, pojawiają się ślady, których nie da się wytłumaczyć zwykłym zabłądzeniem. Zniknięcie na 12 godzin staje się nie dziurą w pamięci, tylko dowodem, że Henry był gdzieś indziej, że dotknął Dimension X, a ono dotknęło jego. I tu jest twist, którego Brenner nie chce wypowiedzieć na głos. To nie Henry ma moc, to moc ma Henry'ego. Infekcja nie działa jak choroba, którą można wyleczyć, tylko jak obcy program, który uczy się gospodarza i podkręca mu możliwości. Zamiast odciąć źródło, Brenner próbuje je okiełznać. Podaje środki uspokajające, reguluje rytm snu, mierzy impulsy, zapisuje skoki temperatury, buduje wokół chłopaka procedury, jakby dało się postawić płot wokół huraganu. System ma zabezpieczyć Hawkins, ale w praktyce hoduje zjawisko, karmiąc je uwagą, testami i presją. Najgorszy błąd jest banalny. Brenner wierzy, że kontrola jest tym samym co zrozumienie. Każdy kolejny eksperyment odrywa w Henrym kolejną warstwę człowieczeństwa i odsłania to, co zostało zaszczepione po otwarciu walizki. Chłopak zaczyna reagować na emocje jak na bodźce bojowe. Złość przestaje być uczuciem, a staje się narzędziem. Strach innych działa jak zapalnik. I kiedy napięcie w domu Clealów rośnie, a Henry czuje się osaczony przez własny umysł i cudze decyzje, tragedia nie spada z nieba. Ona jest wyhodowana, krok po kroku, aż finał jest nieunikniony. Od pierwszych oznak mocy do morderstwa matki, a potem do narodzin Vecny. Henry Creel nie urodził się potworem. Został nim, bo dorośli postanowili go badać, zamiast go ocalić. W praktyce nie było tu jednego momentu, w którym Henry zdecydował się na zło.
Były symptomy, które rosły jak gorączka, odkąd otwarcie walizki doprowadziło do jego infekcji i uruchomiło przemianę. I przypomnijmy, w walizce znajdowały się cząstki Mindflayera, a nie dokumenty czy pieniądze. To one, wyniesione przez rosyjskiego szpiega z tajnej bazy wojskowej w Nevadzie, stały się kluczowym ogniwem łańcucha zdarzeń, który doprowadził do tragedii. Pierwsze oznaki mocy nie wyglądają jak manifest wybrańca, tylko jak deformacja. Nagłe spięcia, ból, odcięcia, a potem wyładowania, które wchodzą w ciało jak odruch. Przemoc jest tu bardziej objawem niż wyborem, bo hamulce puszczają wtedy, gdy coś obcego zaczyna dyktować tempo. Eskalacja przychodzi szybko. Śmierć zwierzęcia i krzywda wyrządzona koledze nie są jeszcze finałem, ale sygnałem, że to już nie jest chłopiec, który potrafi się zatrzymać. Każdy kolejny impuls idzie dalej, bo infekcja nie szuka kompromisu. A potem następuje przeprowadzka do Hawkins, jakby skażenie zmieniło adres, przenosząc przyszły pożar w miejsce, które później naprawdę zapłonie. Henry, który zniknął na 12 godzin, zostawił po sobie tropy w jaskiniach sugerujące bezpośredni kontakt z Dimension X, a Brenner, zamiast odciąć źródło, próbuje je zrozumieć i kontrolować. Badania nie zdejmują klątwy, tylko dokręcają śrubę, aż napięcie pęka. Finał łańcucha jest bezlitosny. Morderstwo matki domyka proces. Henry Creel nie urodził się potworem. Został nim w wyniku eksperymentu i infekcji po kontakcie z Dimension X. Tak rodzi się Vecna. Nie z przeznaczenia, tylko z konsekwencji. Jeśli chcesz więcej takich analiz lore i teorii, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.